Siemanko, witajcie. Dzisiaj na matę bierzemy iPhone'a, iPhone dziesięć R, czy też iPhone X R, co kto woli, jak wymawiać. No, widzicie, co się stało. Standardowa rzecz do wymiany, czyli ekran. Jak na ekran L C D to się wylał naprawdę mocno. Przeważnie O L E D albo AMOLED się tak wylewają, ale mniejsza o to. Wyłączmy telefon. Ok. Trzeba było wejść w ustawienia i wyzerowa-, yy, wyłączyć. Telefon się wyłącza. Yy, my pierwszą rzecz odkręcamy dolne śrubki. Wcześniej nie grzebał, więc wszystko będzie w porządku. Myślę, że nawet nie wiem, czy będziemy bawić się z hoterem. Spróbujemy od razu nożykiem. Mm, wolę go podgrzeć. Tyle wystarczy. Nie wiem, czy przystawka coś da, czy przez to pęknięcie nie będzie nam uciekać. No, ucieka. Trzeba go na siłę wyciągać. Gdzie ja dałem nożyk? Tutaj jest. Ok. Teraz musimy, no, żeby go się nie włączył. Chyba musimy uważać. Ok. Dobra, mamy to. Teraz mm, oprzemy go tylko. Oprzemy go sobie. Pierwsze rzecz to odłączyć. No i tak trzeba to odkręcić.
Ok. Włączamy wyświetlacz. Jedną taśmę, drugą taśmę. Ok, coś takiego. Żeby zabrać taśmę. Teraz odczepimy baterię. Ok. Ekran mamy zdemontowany. E, telefon możemy cały na bok odłożyć. E, będzie trzeba wymontować głośnik, ale zanim to, to nie, to jednak musimy wrócić do telefonu. E, I pierwsze co zrobić, to usunąć uszczelkę. Wy będziecie mieli timelapsik.
W ogóle wyczyszczę tę całą uszczelkę, to przydałoby się e, sprawdzić wyświetlacz, który będziemy wkładać. Oczywiście jest to zamiennik. Nic na to nie poradzimy. Taki miałem założyć, więc taki też zakładam. Dobrze, podepnijmy go sobie. Podepnijmy baterię i uruchommy go sobie. Ok, uruchamia się. Takiego, więc jest dobrze. Skakuje błąd Face I D, ale to dlatego, że nie mamy pod, podpiętego e, tamtej reszty, którą mamy przy tamtym wyświetlaczu. Odblokuję go tylko. Ok. Ok. Tu jest fajnie. Wyłączmy go sobie. Jest ekran git. Ok. Założyłem nową uszczelkę. Teraz przydałoby się no, zająć <clears throat> przełożeniem yy, yy, tego całego ustrojstwa. Ok. Możemy wpinać wyświetlacz. Odep-, yy, odklejmy jeszcze to.
Więc nic z tym nie zrobimy. Dobrze. Możemy wkładać ten wyświetlacz już na spokojnie, tylko delikatnie. Ok. Ekran siedzi nam w porządku. Od razu możemy włączyć telefon. I przykręcamy ostatnie dwie śrubki. Chociaż powiem szczerze, tutaj w tym X R-ze, pierwszy raz X R rozbieram, yy, są strasznie długie te śrubki. W siódemkach, w ósemkach, w X-ie nawet nie były takie długie. Ale może to i lepiej. A co się dzieje? Ok. Jak widzimy, wszystko śmiga. Wszystko jest w porządku. Aparaty. Ok. Jak widzicie, naprawa przebiegła pomyślnie. Także nie było to nic trudnego. W opisie tego filmu albo w komentarzu pod filmem macie link do tego ekranu. Możemy odkleić folię i na nowo klient będzie cieszył się telefonem. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Nie zapomnijcie zasubskrybować kana- kanału, żeby nie przegapić innych tego typu materiałów. A jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Narka.